Dobra, widzowie. Sorry, że tak mało tego, ale to jest ten special. Będę co z 50 subów powiększać to, robić większe. I to jest special na 50 subów. Odpalam to teraz. No dobra. Robię to, bo chcę mieć rozwalony telefon. Dobra. Jak dobijecie na tym filmie dużo subskrypcji, to znaczy lajków, to będzie bardzo mocny odcinek i dołączy nowa osoba. Dobra, odpalamy. Najpierw wybuchniemy sobie, zobacz. Najpierw wybuchnie sobie jedno TNT. No, zobaczymy, jak wybuchnie. Tak wybucha. Oj, tak wybucha jedno TNT. Pokażę wam, jak dwa. Tak, tak wybuchają dwa. No mi poleciało, ale tak wybuchają dwa. I teraz wybuchnie 1000. Na 3, 2, 1. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. To nie tyle. Jeszcze wam pokażę takie jakby. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, Boże, Boże. Taki inny TNT. Inny TNT. TNT. Nie, jeszcze nie mam. Muszę zmienić na przygoda.
Dobra, te... Poczekajcie. Nie mam tego. Powinienem mieć. Oj. No. To mam, czy nie mam? Nie no, powinno być takie zielone. TNT. Przygodowy, no. Tylko tu musi być no. Jest tylko. Trudno, żeby zdobyć to. No nie wiem, co się stało. Też wyleję dla was wodę. Co ja włączyłam? Nie rozumiem, widzowie. Nie mogę stawiać, nie mogę nic robić. Dla was zrobię water bucket. Oj. Czekajcie, poczekajcie, bo tutaj się coś popsuło. Odpalę jeszcze trochę wam na survivalu. To mega special.
Jak dobijecie naprawdę 100 lajków, to ja się chyba popłaczę. Udostępniajcie też <clears throat> moje filmy, bo żeby więcej osób oglądało. Jakby co, nie robię tego, żeby zarabiać, tylko to moje hobby, takie nagrywanie. Dobra, będę musiał od tego uciec. Dużo tego. Dobra. Na koniec odcinka. O mój Boże. Ty... Co? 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 Nie gadaj. Nie. Ty no skrzynię znalazłem i rozwaliłem. He? Dobra, za to muszę się zabić. Dobra, idę otworzyć. Na szczęście to było. Co? Poczekajcie, to jest możliwe? Widzowie, to jest możliwe? Piszcie w komentarzach, czy to jest możliwe. Bo ja nie wierzę. To jest niemożliwe. Cała skrzynia była zapełniona rzeczami. Dosłownie. Co?
A gdzie moja zapalniczka? Może gdzieś tu jest? Nie, ale nie wierzę w to. Jeszcze tu żelazo wykopało. To jakiś cud chyba. Dobra, widzowie, musiałem cięcie zrobić. Nie pytajcie czemu. He? Odcinam to wlatuje mi to. Dobra, spróbuję zrobić klacza z łódką. Dajcie mi najpierw skrzynię. Muszę ją wykopać. Ha, ha, ha. Dobra, zrobię wam cięcie. Dobra, widzowie, pierwsze. Próbuję to z... Cięcie musiałem zrobić, bo nie chciałem wam tego pokazywać. Pierwsze to, nie wiem, czy jest możliwe, po prostu stawiam łóżko i się tam odradzam. Klikam, żeby ten. Dobra, nie działa. Teraz to. Też nie. Teraz spróbuję to. Z łódką. <laughs> Też nie działa. Nie działa, tylko nie umiem. Tutaj to muszę tak. Też nie działa, no. Drabinka.
No. <laughs> O, postawiłem. Mam challenge. No nie. Spadam ciągle na skrzynkę, ciągle spadam. Jak ja mam to kliknąć? O! Oj. Jak łóżko? Łóżko jest zbyt daleko, no oczywiście. No. Łóżko było za daleko? No nie. Tak. Aha. Zaraz te itemy znikną. Wrócić się da jakoś? To łóżko jest za daleko. Oczywiście. Oczywiście. No, nie jest za daleko już. Dosłownie obok tego. No i łóżko jest. Dajcie chwilę, ja se trochę tego dam. Dobra, pierwsza. Jest. A. Stąd będę skakać.
Dobra. Możemy zacząć. Tylko muszę. Dobra. No. Dobra, pierwsza. Nie chcę przetrwać właśnie, żebym nie tracił, żebym nie musiał znów wchodzić. Czemu normalnie umiem, a teraz, gdy nagrywam, nie mogę pokazać? Dobra. Idę na dół, więc u was będzie to trwało z milisekundę, ale ja idę. Nie powiem co. I cięcie wam zrobię.
Dobra, widzowie, to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapominajcie, żeby zostawić łapkę i subika. Ło, już. I się widzimy za jakieś kilka milionów lat. Żartuję, za jakiś dzień. Też, o, sorry. Też życzę wam wesołych świąt, bo do świąt nie będę nagrywać chyba, więc życzę wam wesołych świąt i to tyle na dziś, więc bye guys!